Why this loud bitch trying to bring that shit over here?
Cholera, dlaczego ta suka przywlokła go tu za sobą?
Well, maybe she won't see me.
Może mnie nie zauważy. Na pomoc, Brenda!
Oh, shit.
Cholera, widziała mnie. Dzięki ci, panie.
Okay, now let that shit just mutilate her white ass and leave.
Niech to gówno zerżnie jej białe dupsko i zniknie.
Damn it, please.
A niech to. Błagam, umieraj. O mój Boże, Brenda, zginiemy.
You if you would have just...
Mogłaś sama zginąć, gdybyś trzymała gębę na kłódkę. Nadchodzi. Co to? Co to jest?
This is a skeleton.
To szkielet.
Bones. Did you run from Calista Flockhart?
Kości. Uciekałabyś przed Ally McBeal?